Witam, siemanko, z tej strony Szyszak. W tym wideo otworzymy sobie myszkę Rival trzy od firmy SteelSeries. Nie jest to myszka dla mnie, tylko dla mojego brata. Zakupiłem ją za kwotę sto sześćdziesiąt złotych w sklepie X kropka com. Tak, tak wygląda tył pudełka. No jest bardzo małe pudełko. Zobaczymy, zobaczymy od środka teraz, co tam znajdziemy. Tak, tektura, instrukcja, SteelSeries Engine, yy, instrukcja, czy tu jeszcze coś mamy? Nie, to jest tyle. Pudełko jest naprawdę małe. Zaraz zobaczymy sobie samego gryzonia. No tu trzeba otworzyć, tak. Tak się prezentuje sama myszka. Tutaj pudełeczko damy tak ładnie tutaj. No, ten kabel U S B z tyłu, tutaj jest logo SteelSeries. On nie wygląda jakoś prestiżowo, że tak powiem. Nie prezentuje się jakoś specjalnie dobrze. Ten kabel jest y, elastyczny. Co mamy tu? Download Customized Software. No, to jest jakieś będzie oprogramowanie do tej myszki, bo ona będzie świeciła. No, szczerze to wygląda bardzo fajnie. Jest mała. Zaraz sobie porównamy z moją Zowie E C dwa A. W sumie to w wielkości są podobne. Nie jest taka super mała, może taka się wydaje. Jest chudsza na pewno od tej od Zowie. Zaraz zobaczymy, jak będzie świecić. To wam pokażę w, na kolejnym klipie, jak ją podłączę. Scroll chodzi mniej więcej w taki sposób. Lewy przycisk, prawy przycisk. Jeszcze dwa po bokach, to jest bardzo fajne. To jest must have. To jest chyba do D P I, jak, jak się nie mylę. No, z tyłu jest taki bardzo fajny uśmieszek. Widzicie, ta myszka się uśmiecha dla, do nas. <laughs> Ym. Jak ona będzie chodziła? Sobie tu zobaczę na podkładce. Ona bardzo śmiga szybko. No bo są nowe, wiadomo, są nowe ślizgacze. Nie są tak już wysłużone. Bardzo fajnie się ślizga. Zobaczymy ten. Zobaczymy, jak ona będzie chodziła. Zaraz ją podłączę i pokażę, jak ona będzie wyglądała. W środku tak naprawdę jest sama myszka. Co do instrukcji, to tutaj nie ma chyba nad czym się rozwodzić, więc ten unboxing to jest tak naprawdę pokazanie samej myszki. Tak wygląda sama myszka.
Także dziękuję za oglądanie. Zrobię jeszcze krótki klip, jak jest z, z podświetleniem tej myszki. Dziękuję za oglądanie. Tak ona się prezentuje. No i to by było na tyle. Także pozdro, lajkujcie, subujcie. Trzymajcie się. Elo.